Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Szakesundów. Z niespodziewanego śródtygodniowego odcineczka z Szakesundów. Zaczniemy sobie od Hydry, a co stać nas? Na naszym gównodruidzie, który dalej jest shitem. Już szkoda szczępić ryja, jak to się mówi. <laughs> Nie chce mi się tego samego powtarzać, mówić. To po prostu. Pokojowa Nagroda Nobla dla twórcy zmian druida. Będę głosował. Złota piłka też. Co tam jeszcze? MVP, sportowiec roku. Co tam chcecie? Wszystkie nagrody dla tego debila, no. Wszystkie nagrody. Przepraszam, debila, dla tego człowieka, który ma myślenie inne niż życie. No, nieważne. Nieważne, także cały czas jesteśmy kotem, który chyba bije, gdzie tu jest opis masek, który bije, no, który bije maga za 50%, chociaż tutaj tego nie piszą, nie? Zwiększa odporność, tutaj tego nie piszą, ale piszą gdzieś to w druidzie, nie? Gdzieś to powinni pisać w ogóle w druidzie, nie? Jak się druida zakłada, to piszą, a tutaj nic nie piszą, a tutaj może będą pisać, o. O. Jesteśmy dalej dzielnym kotem, który nie potrafi bić maga. Czyli jesteśmy zwiadowcą, który... No. Jesteśmy po prostu zwiadowcą, który w walce na maga zaduje połowę obrażeń. Jest to uczciwe, jest to uczciwe, bo po co ma normalnie bić? Lepiej niech będzie ścierą, szmatą do wycierania podłogi i tak dalej. No, lepiej niech tak będzie. Ktoś to sobie to wymyślił, ktoś za to wziął pieniądze i wiecie, no, ktoś kiedyś też wymyślił, że Ziemia jest płaska i wszystkie planety kręcą się wokół Ziemi i Ziemia jest w ogóle centrum wszystkiego i w ogóle tak dalej, nie? I że <clears throat> jak odpowiednio daleko pójdziecie w jakimkolwiek kierunku świata, to dojdziecie do takiej, no, zapaści, no nie, no, takiej krawędzi dużej, tak zwanej krawędzi końca świata i tam po prostu spadniecie w otchłań piekielną, nie, no bo Ziemia jest płaska, więc gdzieś te kwadraty muszą się kończyć, nie? Nikt nie wie gdzie, bo to daleko, ale gdzieś muszę się kończyć, więc no też ktoś takie rzeczy kiedyś wymyślił i przez wiele lat się z tym żyło. <laughs> I wiele lat potrzebowali ludzie, żeby zmądrzeć. Wiele osób było wyzywanych od heretyków, gdy zaczynało swoje tematy a propos tego, że Ziemia jest okrągła i że nie jest centrum wszechświata. No.
No chymy, no cóż poradzę, no mnie zastanawia tylko po prostu to, że no już gówno burzy nie ma, nie? Już jest dobrze, już jest znerfiony, jest shitem, już gówno burzy nie ma. Już my, berserkerzy, możemy se dalej klikać lochy, a ty, druidzie, wal się na ryj. Już nie będziemy pyszczyć, już nie będziemy pyszczyć. No i kochani, zaczynamy od podziękowań. LOL 112 Gaming, It's Just Me, Jarosław Medwedko, Michał, Konrad Szuliński, o, Hokej ponownie dołączył, Orlen, Patryk, Dominik, Kezi Chen, Arek ponownie dołączył. Wszyscy ponownie dołączają, cieszę się, cieszę się, nikt nowy nie dołączył, więc jeżeli ktoś ma ochotę wesprzeć kanał i tą gówno serię z gówno druida, z gówno gry, to zapraszam do kliknięcia gówno guzika na gówno kanale, <laughs> żeby wesprzeć gówno youtubera. To takie, wiecie, 5G, nowa sieć się zbliża, komórkowa 5G, więc u nas też jest gówno gra, gówno youtuber, gówno kanał, gówno twórcy, gówno druid, więc możecie zarzucić swoim gówno wsparciem. <laughs> I będzie dobrze. Rękawice. Już chyba sprzedałem rękawice. Już chyba sprzedałem rękawice. Już sprzedałem. No dobra, co my mieliśmy zrobić? Mieliśmy sobie zakręcić na przykład kołem i zobaczyć, ile pieniędzorów. Jeden pieniądz, dobrze. Jakiś naszyjnik, jakaś pota. Są 3 grzyby, 6 grzybów, to jest najważniejsze. 9 grzybów, to jest najważniejsze. 9 grzybów jest, jest. Dzień udany, to można wyrzucić. To jest jakiś shitters, to jest... O, to nie są wcale shitters, ale naszyjniki były jakiś czas temu, więc siła zręczność, no to damy kusi, bo jednak wolę kusi. Były naszyjniki, więc ostatnio wyczyściłem te naszyjniki, wyczyściłem ostatnio te naszyjniki. No dobra, przebierzmy się, przeklikajmy sobie szybko awkę, bo dzisiaj wiecie od 14, czekajcie, bo ja tutaj dałem dupy, bo tu miałem kopalni już nie odbierać. Kopalni już nie odbieramy, robaczki. Nie, nie, nie. Akademię jeszcze tam, ona ile godzin się będzie zbierać, akademia. 370 na godzinę, no to 12 godzin powiedzmy. No to też tam do 14, dobra, do warty, od warty Akademii nie zbieramy, a kopalni złota już w ogóle nie zbieramy, bo teraz będzie chyba i PD, i złoto, więc no będzie ciężki dzień, będzie ciężki weekend, robienie awki, szukanie misji, które będą dobre. No tutaj online Football Manager się nam tutaj wrzyno, online Football Manager, żeby dać nam Lucky Coina.
To nie będę klikał, bo to jeszcze się będzie wrzynał jeszcze bardziej. Ciekawe, czy wy też go macie. On tak się pojawia raz na jakiś czas.
Dzień dobry.
Tak jak siedzę na grze, no to 2 razy dziennie, czasem 3. <laughs> Tak bez powodu. Tak bez powodu sypnie 9 lucky coinami i ten... I jest fajnie, i jest fajnie.
Szukam kogoś gotowego ruszyć na spotkanie.
I jest fajnie.
Tu jesteś.
No, trochę te
Dzień dobry.
przedmioty mnie tutaj niepokoją. Troszkę mnie te przedmioty tutaj niepokoją.
Szukasz zadania?
Tak troszkę, bo zaczynają zapychać nam plecaki i już mamy zaraz zapchany plecak będziemy mieli. I to są wszystko itemy, które chciałbym gdzieś opierdzielić kiedyś na ciepło do wiedźmy, no.
Bez wątpienia marzysz o zdobyciu mojego autografu.
No i mamy pełny plecak i to jest pełny problem. <laughs> Pełny plecak to jest pełny problem, moi kochani. Kawka. To, że jak sobie przypomnę, że te owoce kiedyś, no nie mogę, no fajna misja, ale nie mogę, no bo i tak już nie mam miejsca. Że kiedyś te owoce, normalnie bym łyknął ten pierścionek. Ja lubię takie misje 2,5 minutówki, cokolwiek by nie dawały, o dysk Google, padaj.
Szukam kogoś ruszyć na spotkanie.
Cokolwiek by nie dawały, ale jak mają item za 2,5 miliona w 2,5 minutówce, ja lubię takie misje, nie? Ja lubię takie misje. Ale nie jak mam pełny plecak, no, nie jak mam pełny plecak. Ten dysk Google się nagle postanowił zainicjować. Stęsknił się chyba za mną. 10 za 2. Rękawice są do wiedźmy, więc a jedźmy w to. My tutaj teraz na tych rankingach tabelków ze statystykami to możemy sobie czasem golda cisnąć, żeby nie wyglądać jak ten największy noob na zestawieniu, nie?
Z pewnością dobrze wiesz o moim Tu jesteś.
Żeby jak ten największy noobsztal nie wyglądać na zestawieniu tabelkowym na Discordzie. Tutaj Bociek organizuje takie tabelki co jakiś czas, kto ile statystyk wbił od poprzedniego rozliczenia, no i trzeba tutaj dobrze się prezentować. Oczywiście oni na tych wysokich levelach to tyle z kopalni wyciągają co godzinę, co ja przez tydzień z awki, nie? <laughs> Więc to jest ciężkie porównanie, no ale żeby na tle innych podobnych do mnie się nie prezentować jak jakiś cipsztal, to wiecie, żeśmy nie byli cipsztalem, to trzeba się tutaj postarać, trzeba się tutaj postarać. Wydamy dzisiaj też sobie pieniądze trochę w Intę, a co? O co to za zadania?
Ocie panie, co to za zadania były? Tak. W ogóle coraz gorsze te zadania idą, ale to jest normalne, bo im wyższy level, tym gorsze zadania w expie, nie? Więc nie ma co tutaj się temu dziwić, nie? Nie ma się tu temu co dziwisz. No i zobaczcie, takie o 300 tysięcy expa oddać za 2 miliony złota, wezmę. Trzeba będzie się już przyzwyczajać do wyboru takich misji, gdzie będziemy patrzyli głównie na golda, a nie na expa, nie? Trzeba się przyzwyczajać. Bo to nawet chwilę potrwa, bo z tego co liczyłem, to nawet chwilę pogramy na golda, zanim wywalimy to badziewie w kosmos i nie będziemy się już stresować jakimś shitem z Japonii. Jakie to staty? Zręczność. O, to dobrze. To dobrze, czyli teraz możemy ten założyć kusi na pełną zręczność, a ten dać wojownikowi na siłę zręczność. O, a maguś ma normalny. No i fajnie, uzupełniliśmy naszyjniki. Mogą znowu chcieć do wiedźmy naszyjniki i znowu je sprzedomy. <laughs> Dopóki nie mamy normalnych. No fajne te misje są, ale no nie bardzo mam. No ja już nawet nie mam gdzie tego miejsca upychać, no bo no mogę epiki, no ale to mam jednego epika tak naprawdę do kibla, bo reszta to jest do sprzedania. No te pierścionki mnie tutaj tyrają, że ich nie ma. Te pierścionki mnie tutaj tyrają, że ich nie ma. A teraz to już i dużo rzeczy mamy, i ozdoby, i buty, i bronie, wszystkiego po trochu mamy. Już nie jesteśmy czysto pierścionkowi, już nie jesteśmy czysto pierścionkowi. Byliśmy pierścionkowo i czapkowi i czapki żeśmy sprzedali i zaraz chwila, moment wjechały nowe itemy do plecaka i znowu zawalony, no. A wiedźma, no sprzedałem dzisiaj chyba 3-4 pary rękawic, więc to nie jest źle, nie? To też, bo tak wszyscy, niektórzy uważają, że ja tak tylko na wszystko narzekam. Nie, to nie jest tak. Ja jak sprzedam 3 itemy do wiedźmy, to jestem nawet szczęśliwy, nie? Lepsze 3 niż 0, nie? Tak wychodzę z takiego założenia, nie? Oczywiście chciałbym pozbyć się 20 pierścionków, ba! Oczywiście chciałbym, żeby codziennie był event wiedźmy, no a kto by nie chciał, no. No ale tak samo ktoś wstaje rano i ma marzenia, tak? Chciałbym zostać aktorem, chciałbym zostać, nie wiem, piosenkarzem, chciałbym grać w FC Barcelona, czy tam w Paris Saint-Germain. <laughs> No, każdy ma marzenia, ja mam takie marzenie, że chciałbym mieć wiedźmę codziennie, no Boże, no. To nie wynika z tego, że ja marudzę, narzekam, tylko po prostu, no fajnie by było. Tak samo jak fajnie by było, nie wiem, Zagrać sobie z Guns N' Roses, tak? Na gitarce, no.
Czego chcesz?
To nie znaczy, że ja marudzę, że Guns N' Roses do mnie nie chce przyjechać zagrać ze mną na gitarce. No bo rozumiem to, że nie chce, ale marzyć można, nie?
Dzień dobry.
Kto marzenia? Kto marzenia mi może zniszczyć, nie?
Znasz tę okolicę?
No nikt, no nikt. No niestety malkontenci często odbierają marzenia jako o, bo on narzeka, bo on narzeka tylko, na wszystko narzeka. No, cóż zrobić, no cóż zrobić, są ludzie i parapety, no i tego nie zmienimy, tak?
Dzień dobry.
Tego nie zmienimy. Parapet jest problematyczny nawet, bo no bo wiecie, jak wygląda parapet, no.
Szukasz zadania?
To znaczy teraz te parapety są troszkę inne niż kiedyś, nie? Kiedyś to były takie parapety w blokach jak nagrobki, nie?
Ktoś widział moją fajkę?
<laughs> Granitowe, marmurowe, czy jakie tam, nie?
Mam dla ciebie ekscytujące zadanie.
Kiedyś ten parapet był taki, że jak walnęliście pięścią w parapet, to pięść miękła, a nie parapet. <laughs> No teraz to trochę inaczej jest, teraz może parapet troszeczkę zmięknąć.
Dobra, już wystarczy.
Teraz w ogóle te budynki to się buduje tak, że te ściany są takie, że jak głośniej krzykniecie, to sąsiad 7 pięter wyżej i 5 pięter w poprzek wszystko słyszy. Dobra, wyrzućmy te buty i pójdźmy w tą ozdobę, więc to różnie to bywa. Dobra.
Witaj.
11-0, awka zrobiona. Dawaj tego online football managera.
Willkommen beim Fußballmanager. Du übernimmst die Leitung deines eigenen und Können, Ausdauer und jedes Tag die richtigen Entscheidungen für dein Team zu treffen und es an die Spitze der Liga zu bringen.
Online Football Manager, kup se tutaj Roberta Lewandowskiego, a nie, on już nie jest w Deutschland, on już jest w Spain. No to kup sobie FC Barracuda Monachium i zapinaj z Neuerem Football Managera.
Jeder Tag ist ein Tag. Onlinefußballmanager.de.
Zapinaj z Neuerem Football Managera. Dobra. Zrobiliśmy sobie tutaj, cały czas szukamy ludzików. Co tu nam... Do kibla nic nie wrzuciłem jeszcze. O ty panie, o ty panie, jak to możliwe, że ja żem jeszcze nic nie wrzucił do kibla. No i teraz, o, to jest moja jedyna radość, nie? Jak robię 10 ataków. Jest gościo, który jest w itemach na awkę, dzięki Bogu, tak? I zobaczcie, i tak możemy przegrać, bo to jest jakiś dobry wojownik, ma dobre bloki. No ale udało się, ledwo, ledwo walczyliśmy dzielnie i żeśmy wygrali, No dobra, co my tu możemy wrzucić do kibla? No to jest epik, który chcemy sprzedać. No to jest epik, który mógłbym wrzucić do kibla. No bo teraz będą też epiki chyba lecieć, bo to będą epiki co, ekstrawaganza, czy co to będzie? Epicki festiwal farciarzy, no to znowu tych epików z kości, z tego wszystkiego. Dobra, won, koła. Wyrzućmy ten pierścionek. No i zobaczmy, co to się zrobił za pierścionek na siłę. Chymy. Mam taki fajny pierścionek na siłę. Chymy.
660, to jest taki fajny, 1100 na siłę, jeszcze z dziurą, dobra. A, kij tam. <laughs> Kij tam, moi kochani, kij tam. Ważne, żeśmy sobie plecak zrobili. Ważne, żeśmy sobie plecak zrobili. Troszkę luźniejszy. Tutaj nakarmimy sobie nasze bydlaki. Masz żryj tak zwane. Tak zwane masz żryj i tak zwane maksimum poziom. No niesamowite. I tak zwane, o jeszcze pałka, zapałka, przepałka, dwa kije, oj kogucik. I masz jeszcze ty. Wszyscy mają mambę, mam i ja. Wszyscy mają mambę, mam i ja. Co tu nam mówią? Spuść komuś manto, zawalcz z pupilami. No i świetnie. Jesteśmy we wspaniałej sytuacji, bo mamy teraz komuś spuścić manto. No dobra, ale pójdziemy sobie na jakiegoś Dungeonsa i dzisiaj padło na Nordic Gods Heimdall 97% w strefie mroku. Dobra, Heimdall. Gdzieś ty tu był, gdzieś ty tu się chował. Tu jesteś? Nordic Gods, Heimdall. Heimdall. O kurde, Zakolak musi się bić, moi drodzy. To już nie ma letko, widzicie. Tu już pachoły nie dają rady. Tu już Zakolak musi się tłuc, chociaż Rabarbar, barbarzyński rabarbar tutaj próbuje coś wycisnąć. No ale niezbyt mu to siadło. Zobaczmy. O, mag, o Jezu. Biedny maguś dostał dwie buły na pysk. No to niedobrze, to bardzo niedobrze, że biedny maguś dostał dwie buły na pysk. To jest 90%, kurczę, i Zakolak musi się bić, no wiecie co? Jakim prawem? Bo on znowu z oszust z blokami. Z blokami oszust, dobra. Dostaliśmy jakieś rękawice dla maga. Z punktami życia bez dziury. No zobaczmy, co to za rękawice dla maga. Nasz mag ma już rękawice, troszkę gorsze, bo na wszystkie cechy, ale z kamyczkiem czarnym, więc no <clears throat> moim zdaniem lepsiejsze. Oczywiście 5% punktów życia w przypadku maga to jest nic, więc nie stresujemy się tym. No nie, nie, nie. <clears throat> Nie będziemy zamieniać. Nie, nie, nie. No bo 115 statystyk zyskam, 700 stracę z czarnego gema. Nie, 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 nie. Ten czarny gem więcej daje niż ten item, więc nie, nie. <laughs> Nie, nie. <laughs> Nie, nie, Maćku, nie, nie. No dobra, zostało mi się męczyć tylko z tymi ciołkami teraz i bić te ciołki, ale to se z tym poradzę. Ja was serdecznie bardzo pozdrawiam. Jeszcze wbijemy sobie statystyki. Ja was serdecznie bardzo pozdrawiam. I przypominam, najlepsza sieć 5G tylko tutaj. Gówno kanał, gówno youtubera z gówno gry od gówno producentów, z gówno druida. Tylko tutaj, moi drodzy, 5G, wszystko w jednym, wszystko w jednym. Dobra, my sobie nastawimy taką wartę, która się skończy o przed 14 i o 14 wyjdziemy na 10 godzin. To tyle, kochani. Trzymajcie się, siemanderko i pa pa!